Dzisiaj polskie jabłka w roli głównej. Będziemy je obierać, kroić, prażyć, później rolować. Na koniec będziemy przypalać. Jesteście ciekawi, w jakiej kolejności, jak to będzie wyglądało? To zaczynamy. Dzisiaj rolada z jabłkami. Niby klasyk, ale cały czas bardzo, bardzo smaczny. Zaczynamy? Zaczynamy. Połowę jabłek pokroję w drobne cząstki, drugą połowę pokroję w większe cząstki, żeby jedna część się rozpadła, druga żeby została w całości, żeby były widoczne takie jabłuszka. Ja będę tutaj kroił jabłka na mniejsze i na większe części, a wy sobie możecie zerknąć na playlistę z ciastami i z tortami. Pierwszą część będę kroił na takie drobne cząstki i od razu będę wrzucał te jabłka do garnka. O, te wszystkie pokroję na drobne, tamte na większe części. Już trochę jabłek mam. Wlewam sok jabłkowy. Nie za duży ogień. Niech nam się te jabłuszka już prażą. A te, zobaczcie, będę w takie większe cząstki kroił. Wiecie co, tak myślę, że połowa będzie chyba za dużo. 1/3 damy większych cząstek, a jeszcze troszkę pokroję do garnka za chwilę. Te jabłuszka do miski, skropię je sokiem z cytryny i niech sobie stoją i czekają, aż te się rozpadną. Dodam trochę cukru. Myślę, że 2-3 łyżki w zupełności wystarczą. Pamiętacie, jak zawsze odkładam laski wanilii? Wszystkie, które używam. I właśnie takiego cukru waniliowego dzisiaj też 2 łyżeczki użyję. Jeżeli nie macie, śmiało można użyć cukru wanilinowego. Jabłka się zaczynają rozpadać. Ten, kto lubi, niech doda, ale jest to opcja, nie musicie dodawać, ale ja bardzo lubię cynamon, dlatego do jabłek jak najbardziej mi cynamon pasuje. Te, które się miały rozpaść, już się rozpadają. Dodaję te większe cząsteczki. Przemieszam. Przez chwilę poprażymy razem i zostawimy, wyłączymy już palnik, wystygną i będziemy mogli za jakiś czas robić naszą roladę. A jak rolada, to biszkopt. Wlewam białka, za chwileczkę będę wsypywał cukier i ubijał na taką naprawdę bardzo puszystą masę. Jak białka będą miały taką perłową poświatę, dodamy żółtka. Jeszcze chwilę poubijamy i dodamy pozostałe składniki.
Dobra, myślę, że już mamy jajka ubite. Mączka ziemniaczana i mączka pszenna. Sitko przesiewam. Pięknie. Ciasto gotowe, blacha przygotowana. Myślę, że można przełożyć całą masę na blaszkę, wysmarować i do pieca. 190 stopni, termoobieg 14-15 minut. Rolada się nam upiekła. Zobaczcie, że wcale nie jest mocno przypieczona. Od razu jeszcze taką ciepłą, razem z papierem przekładam na drugą blaszkę. Blaszkę mam wyłożoną wilgotną ściereczką. Drugą wilgotną ściereczkę mam tutaj przygotowaną. Jeszcze taką ciepłą właśnie przykrywam. I słuchajcie, odstawiam. Niech ta wilgoć ze ściereczki przejdzie do rolady. O, fajnie. Jest już zimna, ale zobaczcie, jaka fajna, plastyczna. Teraz musimy wykombinować sobie tak, żeby ściągnąć papier i odwrócić ją z powrotem na drugą stronę. Tak. O! Zobaczcie, jak pięknie widać te cząstki jabłek. Tak się ładnie, nieregularnie popękały i porozpadały. Ja tu sobie będę działał, zwijał, a wy w tym czasie możecie zerknąć na przepis, który mi się właśnie przypomniał. Podlaskie całuski. Bardzo fajny przepis. Jesienią myślę, że śmiało do wypróbowania. Jak jeszcze nie robiliście, to zapraszam was bardzo serdecznie. O. Dobra. Końcóweczki zagłaskamy. Tak. I rolada wędruje na co najmniej godzinę do lodówki i za chwilę będziemy ją dekorować i będziemy mogli spróbować, co nam wyszło. Teraz przygotujemy bezę taką włoską opalaną. Do garnka woda, cukier, syrop musi osiągnąć temperaturę między 116 a 118 stopni. Sprawdzimy to za pomocą właśnie takiego zawiniętego w pętelkę drucika. Jeżeli uda nam się zrobić takie baloniki z cukru, to będzie znak, że jest odpowiednia temperatura i że będziemy mogli syrop wlewać do ubijających się białek. Można dmuchać. Myślę, że śmiało już wyłączam gaz, włączam mikser i będziemy wlewać gorący syrop do białek.
Dobra, słuchajcie, myślę, że mamy to. Beza, zobaczcie, jak ładnie się nam już ubiła. Myślę, że zrobimy takie klasyczne, ładne jobki. Celowo robię takie końcóweczki wyciągane, bo bardzo lubię, jak one są później opalone. Teraz opalę ładnie bezę, żeby miała taki ładny, złotawy kolorek. Wiecie, jak pięknie pachnie, jak się opala właśnie bezę. Pozłocę wszystkie jobki. Wygląda bardzo apetycznie. Rolada jabłkowa to doskonała alternatywa dla klasycznej szarlotki czy dla klasycznego jabłecznika. Dodajcie do tego jeszcze gałkę lodów, na przykład waniliowych, sos waniliowy i naprawdę nie ma nic lepszego. Piszcie mi w komentarzach, w jakiej postaci wy najczęściej jadacie jabłka. Czy to są desery, czy to są na świeżo jedzone jabłka. Piszcie w komentarzach, jestem tego bardzo ciekawy. Zaznaczcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco ze wszystkimi moimi przepisami i nie tylko moimi. I zasubskrybujcie kanał. Na dzisiaj tyle. Do zobaczenia. Cześć.